No siema, dzisiaj pogadamy sobie o dwulitrowej Suprze, która w moim odczuciu jest lepszym samochodem. I teraz pewnie wszyscy łapią się za głowę. Zwierzu, co ty gadasz? Jak dwulitrowa, dwulitrowa Supra może być ta lepsza? Ano może być lepsza, bo po pierwsze lepszy balans, mniejszy silnik, inaczej troszeczkę jest środek ciężkości ułożony. Po drugie, osiemnastocalowe felgi z nowym wzorem, grubsza opona, dzięki czemu te felgi troszeczkę dłużej pożyją, przynajmniej na polskich drogach. Po trzecie, brak pakietu premium, jak ja to nazwałem, czyli ładowarki indukcyjnej, head-up display, stu pięćdziesięciu głośników, tam tak naprawdę jest tylko ich chyba aż osiem na rzecz czterech, brak skórzanej tapicerki na rzecz alkantarowo-skórzanej. No jest to samochód, który może zrewolucjonizować troszeczkę podejście Polaków do może samochodu sportowego i na pewno przez cenę będzie większym hitem sprzedażowym niż ta, trzy, ta wersja trzy zero za trzysta piętnaście tysięcy. Teraz widzicie Fuji Speedway Edition, który jest samochodem e, tak naprawdę jest to Launch Edition ze Stanów Zjednoczonych, który został zaadaptowany na rynek europejski, nazwany Fuji Speedway Edition dwieście. Aut powstanie. W środku nie różni się niczym od wersji A dziewięćdziesiąt, yy, tej edycji specjalnej, którą można było kupić, trzy, oczywiście w wersji trzy zero. Na zewnątrz nowy biały lakier, czerwone lusterka. Felgi są dokładnie te same, które są w wersji trzylitrowej. Czy jest warty wydania dwustu dwudziestu trzech tysięcy złotych? Na pewno, jeżeli chcecie mieć jeden z dwustu samochodów, jak nie, pozostaje wersja Dynamic dwieście dziewięć tysięcy i plus ewentualnie cztery tysiące za kolor inny niż żółty. Supra w dwie minuty. Cześć!